Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i dzisiaj jest ze mną Adamek
No nareszcie po raz pierwszy mnie ten, nie? Cześć.
i Duszek.
Nie bądź pochwalony.
Tak, nie, ja też zawsze rotację robię, kogo czytam. Jak gramy kilka odcinków na raz, to zawsze jest rotacja, nie?
<laughs>
A, widzisz.
Ej, ty patrz jak, patrz jak to dziwnie wygląda, maska.
Tak, takie cosik, taki cosik.
No, no. Dobra, dzisiaj chłopaki tam kontynuują to, co w poprzednim odcinku, czyli kostki zbierają. A ja biorę się za, tutaj wsiadam sobie do Manika naszego kochanego, pięknego. Yy, mamy jeszcze troszeczkę rzepaku do wywiezienia z silosu. Nie wiem, co ta przyczepa tutaj robi i dlaczego w takiej dziwnej pozie, ale dobra. No i jadę wywieźć rzepaczek sobie.
O ty.
O, tutaj jeszcze trzeba chudy włączyć. Nie no, ty no, kpina ty.
Ty no, co do milimetra.
Człowieku, ty, ty, ty. Wiesz, z kim ty gadasz?
Zadałem?
Dla ciebie pan, szanowny pan.
Tak. A, a mi mów Ojcze Święty.
Ty, fajnie, ej. Ten manik może podczepiać przyczepy. I fajnie wygląda, jak na przykład ma tą fortunę podczepioną, nie?
Ty, to już go biorę do serii, ty.
O Boże. Widzicie, jaki to jest złodziej? Przynajmniej mam nagrane.
Jaki złodziej!
Przynajmniej mam nagrane.
Człowieku, a przyznaj, od kogo masz mapę.
Przynajmniej mam nagrane, że ty jesteś złodziej, nie?
No, no. A ty codziennie publikujesz, znaczy codziennie, zależy kiedy publikujesz filmy, od kogo kradniesz mapę.
No, no.
Nie no, ale dobrze płaci, nie tak. Nie narzekam.
Aż dwa złote za godzinę. No kładź, kładź.
He, mi to się. A czekaj, bo nie odblokowałem.
E? Jest.
Rzepaczek. Ciekawe, czy się zmieści, ale chyba nie.
Dobra. O Jezus Maria. No i znowu jest krzywo.
Szpark.
Faktycznie dwanaście i pół ma pojemność. Nawet na zwiększonych burtach.
Aha. No panie, no i że schrzanił. Dobra, dzięki za taką pracę.
Dzięki za taką pracę, nic nie ro... O.
Do, do dupy, do dupy z taką robotą.
O Jezus Maria, co za typ. A idź pan, a idź pan, ale ja idę do ciebie.
Ja jadę manem, człowieku.
No właśnie, ja cię dogonię.
No mam, nie mam modu pasażera, szkoda.
Czekaj, żeby się nie zdziwił.
Ojej, panie, ten man to zasuwa, to to nie ma co. Chłopie, jadę osiemdziesiąt osiem.
A ja jadę dziewięćdziesiąt jeszcze ci dogonię.
Może taka pojemność
No i znowu ci piesi.
Ej, czekaj, stój, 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 stój.
nie?
Co to za moda, żeby piesi, kurde, chodzili po, po, po ulicy?
Czekaj, stój, stój, stój. No stój, mówię ci. Alok, stój. Alok, stój.
Co ty chcesz znowu?
No stój.
Chcę ci zrobić coś fajnego.
Bo mi coś... Czekaj, bo mi coś tu wyskoczyło.
Wow! Już mu coś wyskoczyło.
Czekaj.
Może drzwi
Chcę ci coś włożyć.
A nie, dobra, nie.
możesz mi... No co ciul otworzył mi drzwi, panie, no!
<laughs> Dobra, to jest pan.
Odsuń, odsuń się, duszek, odsuń się. O.
Pięknie.
Czekaj, czekaj.
Odejdź, bo wyglądam, jakbym wiózł miał albo węgiel.
Halo? Kontrola pojazdów. Stój. <laughs>
Tutaj jest skręt do Buła Garten, coś tam.
A ja wiem.
Hmm. W lewo, to jak to jest tutaj? Brum. Bo be, bez chudów teraz gram i jakoś tak
Och, ty szalony.
och, szalony.
Biegnę do ciebie, Adamek, żebyś się nie czuł samotny.
No, no.
Ciekawe, czy, czy wyskoczy ten ciężarówka z tego mostu.
<laughs>
Okazało się, że tak. Drugi raz. O człowieku, no ekstra. Podwozia to już nie mam.
No, ale zboże się pewnie nie wysypało, nie?
No ale absolutnie.
<laughs> Co ty?
Nawet opony nie pękły.
W rzeczywistości to pewnie gdzie by tam zboże wypadło, co wy?
A coś, to zboże to jest przyklejone wszystko naklejką.
Każde ziarenko do siebie. Na super glue. Albo na kropelkę.
Ty kropelka sklei, sklei, każda siła roz...
No, no, uważaj sobie, syneczku. Tu się wszystko nagrywa.
Weź z tamtej strony te dwie. Ej, z tamtej strony.
Nie!
No i masz, nakrywa.
Wariat jeden. Czuję się jak w E T S-ie.
<laughs>
<laughs>
Tylko że tutaj mi się lepiej prowadzi. No i znacznie lepsze przyspieszenie ma.
A tu ma miejsca, ty.
O, ale bujam się, kurde, taką machiną.
Raz, dwa.
Duszek, tak widzę, że bardzo zapracowany jesteś.
No bo ja tu z nadzoru.
Nie, nie, nie przepracowujesz się czasem? Tak?
Ja tu z nadzoru, ja tu co do milimetra pilnuję. Już.
Panie, tu by się przydał Ikarus, kurde, i ludzi z przystanku zabierać.
No, przecież mam ten, tego moda. Dwa autobusy już wyszły do...
Mam nadzieję, że się, mam nadzieję, że ten starszy pan się nie obraził, że mu w plecy uderzyłem manem.
Ej, Duszek, ja bym ci proponował, jakby ty sobie wziął tego, tego drugiego ładowacza. Jakbyś też ładował, to by nie było głupie, wiesz?
Znaczy wiesz co?
O, patrzcie go, no ty, Adam, ty masz łeb jak sklep, tylko kółek brak.
Wiesz co? Wiesz co?
<laughs> O ty, kurde.
Powiem ci... Adam, z szacunkiem powiem ci, że to jest najgłupszy twój pomysł.
O ty.
Nie, nie, ja biorę tego skorpiona teraz na chwilę, także bo trzeba pościelić krówką i świnką. Trzeba zaparkowation. Nasz, nasz sprzętation. Ej, no, ej, naprawdę, ten manik jest super, nie?
Ty.
Nie ma co.
On to już sobie zapisuję. Manik.
O Boże.
Dobra.
Co za ciul.
O sobie mówisz? Znów?
Naturalnie.
Przecież. Dobrze, aby się do tego przyznasz, wiesz? To jest, to jest krok w do-, jeden, przynajmniej jeden krok w dobrą stronę.
Oczywiście. Oczy, oczywiście, szefie. Dziś duszek sarkazmem wygra się każdą wojnę.
Hmm?
Ucz się od najlepszych.
Te.
No, no. Ej, ty tam coś patrzysz, czy, czy, czy co ty tam robisz?
Jezus. No patrzę, patrzę i widzę, że tutaj przyjechałeś. Musisz to popchnąć.
Nie wiem, czy mi się tu uda ten manewr.
Nie, nie dasz?
Ale zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie.
Jeśli ty to będziesz robił, to nie ma szans.
Czekaj, dawaj, dawaj, powolutku, powolutku. Nie, nie ma, nie ma szans. Nie. Nawet się nie ruszyło. Ty, bo zaraz spadnie.
Dawaj. No nie patrz.
Dobra, ja jadę zaraz dalej.
O, ty patrz! Ty! Ty patrz! Patrz!
Widzę.
Ha, widzisz ty to?
Widzę, lewituje.
Co tam zrobiliście?
Ja, ja tylko tak sobie patrzymy, co ten case'ik tu właśnie umie.
Nic, nic.
I co, umie lewitować?
No, czekaj, ja sobie to nagram.
Nie.
Ja sobie to pozwolę nagrać. Flaps, please, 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 please.
To ja, to ja, to ja tutaj będę w górze, żebyś mnie widział.
Dobra.
Przepraszam bardzo, ale
Tak.
nastąpiła pewna komplikacja. O, działa.
I oto, oto lewitująca belka. Proszę bardzo.
Już myślałem, że paszowóz nie przyjmuje słomy, ty. To by był złamas dopiero.
Dobra, weź już nie nagrywaj tym, nie baw się.
Dobra. Jest, dobra. To, to było dobre, ty, to było dobre.
Adam, ty tam e, do roboty, a nie nagrywaniem się zajmujesz.
Ale patrz, ona się przyczepiła, patrz.
To jest życie, a nie komputer.
O, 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 o.
To jest życie, nie komputer.
O kurwa.
Ups.
Dobra, wejdź tam.
Chyba coś narobiłem złego, panowie. <laughs>
Co?
Mm, taka mała rzecz. <laughs> Ale...
Czekaj, pobie- pobiegnę do ciebie.
Nie, nie, zostań.
Nie, biegnę.
Naprawdę nie ma czego oglądać, nie?
Czekaj.
<laughs> Co za...
Sama się wywróciła.
Bec. No przecież, na nagraniu będzie widać, nie?
Ty wytnę. Akurat mi się fraps zepsuł, wiesz?
No, no. Ja też tak, ja też tak często mam, wiesz, że jak jakieś...
Naprawdę. Adam, no nie wierzysz mi.
No i no przecież, no tylko tak się mogło zdarzyć, nie? Jakby inaczej.
No.
Hmm. I co, i co ja zrobię z tym fantem?
Tak.
Hmm.
Dobra, e, no, wypadł stąd.
Popatrz, popatrzmy, co my tu mamy?
Dobra, Duszek, ładuj ty teraz chwilę.
Wy, wypadł, dobra. Ale ja nie umiem tym.
Gdzie jest nasz piękny Marshall Trailers? Hmm. O, o jest. O, kurczę, patrzcie, ej. Ktoś nam ukradł ją, ale zostawił belki.
<laughs> To ten, a to...
O, i kasy, i kasy trochę zostawił jeszcze.
<laughs>
Nieprawdopodobny złodziej.
Pewnie Lufty.
Ale co?
No, ktoś ukradł nam marszalkę, a zostawił trochę kasy i baloty.
To podjedź tu, ej.
O.
Nie wiesz, kto to mógł być?
Nie, nie.
Lufty pewnie. Ja wiem, to Lufty.
To całkiem, całkiem miło, nie? Z jego strony.
No. W sumie i tak nam nie była potrzebna, nie? To ktoś wziął. Dobrze, chociaż trochę grosza zostawił.
I to weź ją pociś tą belkę tą. To jedną belkę, drugą belkę i będzie gitara.
Ale to z przodu?
Nie, tą. Stój.
Hmm.
No i ciś, ciś. O, no, jeszcze, jeszcze. Oj, przedobrzyłeś. I będzie bajtel.
Co będzie?
Nie. Tak.
Duszek, duszek, duszek,
To się porobiło.
Co?
jakby cię Adam krzywdził, to powiedz. Nie, nie wstydź się o tym mówić.
Dobrze, to Alloc, Alloc mnie krzywdzi, ja nie chcę.
Adam, zawiadomię prokuratorę.
Alloc, Alloc, weź mnie na to, ja nie chcę tam być, ja nie chcę.
Duszek, chodź tu.
Mam, mam układy.
Chodź tu. Chodź tu, Duszek, gdzie jesteś?
Ja nie chcę. Ja nie... Widzisz, że mnie woła, ja nie chcę, Alloc.
No dobra, ale nie plusz mi się w kołach, ty.
Duszek. Jest, chodź tu, chodź tu.
Nie.
Duszek, chodź tu. Do mnie. Ta, tam do szopy, tam do szopy, tam, ta, która jest zamknięta.
Mamo.
Chodź tu. Chodź tu. Duszek, nie uciekaj.
Mamo.
I, i tak cię dopadnę.
Mamo.
<laughs>
Mamo, mamo, pedofil. O kurwa.
Złapię cię tutaj.
Dobra.
Schowam się za tym, on mnie nie zobaczy.
Jadę w, w, pościelić krówką. Rozumiem, rozumiem.
Nie zobaczy mnie.
No ja też właśnie.
No coś pan robisz!
Co ty robisz?
Adam, błagam cię, odstaw tego Mercedesa tam, gdzie stoi. Zanim cię wyrzucę z serwera.
Ej, ty mi grozisz?
Tak.
Oż ty, oż ty. Gdzie jest woda? Gdzie jest staw? I Duszek do, do tyłu mi się wybiera, patrz.
Pedofil, pedofil. Na chuj ci te grzyby. Wsadzę w dupę dzieciom.
Żeż
<laughs> Ty fajnie się bawisz, Duszek.
Nie, nie widziałeś tego?
Hmm. Adamie, córko, córko papieża, gdzie tu się ścieli?
Nie. Nie powiem ci.
Dziękuję.
Ale...
Dobrze, że jesteś.
Hmm. Co za blondynka, nie? Gdzie ty jeździsz ścielić?
Dobra, chodź tam kłaść, Adam.
Hmm.
Daj to, da, daj mi ten traktor, bo jak ja cię widzę, to mnie normalnie aż...
No mów, gdzie się ścieli, a nie.
No jedź tu.
No i?
No i kliknij Q.
No w którym miejscu?
No nie wiem, w którymś tam, w którym się wyświetli.
Mhm. Czyli nigdzie. Jeszcze podjadę jeszcze raz tutaj, ale spóźnienie mi się było.
Albo tutaj spróbuj. Albo może chodź tutaj.
Ała, ała. Czekaj.
Chodź tu.
No czekaj, muszę zawrócić. Jadę najpierw świnią po ściele.
Trzy godziny. Chodź tu, dopóki tu jestem!
Nie krzycz. Jadę do Jadę do świń.
Rozkazuję ci!
Gdzie masz świnię?
Do twoich koleżanek, tak i kolegów.
Gdzie masz świnię?
No.
Ale ten Adam nie urazi siebie. A gdzie ty z tym idziesz? Gdzie są świnie?
No do świń jadę.
A gdzie one są?
A tutaj.
Hmm.
Patrz, jak zaskoczyły nas. Ała.
Proszę, ty patrz, widzisz to, jak ona leżała?
No, one się tarzają tutaj. Co słoma tutaj tego nie przyjmuje?
Hm.
Rozładuj. O. No i świnki ładnie, grzecznie przyjmują. Sprawdźmy. No oczywiście, że ładnie.
<laughs> Jak się trudają? <laughs> Trochę bobra.
Dobra. Starczy im na sześć dni mi pokazało, więc jedziemy do krówek.
No dobra.
Adam, nie plątaj mi się tutaj.
Patrz, jaki wytrzymały jestem, widzisz? Widziałaś?
Mhm. Jak klucz z cynku. O matko, panie, jakie drift.
To było, to było suche.
To nie było słuchaj.
Jedziesz tutaj?
No kurde, <laughs> wiedziałem.
No to rozumiem, rozumiem, że tam mam wjechać.
Daj mi ten ciągnik, bo jak ja ciebie widzę, to mnie normalnie...
Cicho, cicho, cicho.
No ja to znajdę i ci dam i to sobie nakręcisz. Daj to.
Odejdź.
Daj to!
Odejdź.
No co za X bez szkoły.
Może się gdzieś tutaj.
Normalnie Duszek weźmie stąd.
Panie, panie,
Duszek weźmie stąd, bo ja nie mogę na niego patrzeć już.
pa, panie, nie denerwuj mnie.
Duszek weźmie stąd, bo jak ja go widzę...
Krowę najechałem przez ciebie. No ty, te krowy nigdzie nie przyjmują słomy, no one są jakieś niedorozwinięte.
No, daj, daj mu, daj mu, daj mu ten traktor.
Boże, weź go. Boże, ratuj. Pokrop go, pokrop go.
Masz, masz. Masz, znajdź, jak jesteś taki bohater.
Pokrop go. Ja sam nie wiem, gdzie to jest, ale gdzieś to znajdziemy zarazki.
No znajdź, znajdź bohaterze, a ja sobie jadę się przejechać.
Ej, ale to my kładziemy te.
Nie, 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 nie.
To nie.
Nie jestem desperatem.
A trzeba...
Na Q to było, nie?
Czekaj.
Jak już bohaterze znajdziesz, to powiedz.
No spokojnie, spokojnie, bo muszę to nawrócić, bo tak podjechałeś, że ciulowo, że muszę to nawrócić.
Mhm. Tak się tłumacz. Moje chociaż kochane świnki mają...
<laughs> Twoje koleżanki, prawda?
No.
Siostry i bracia.
Tylko one mnie rozumieją.
<laughs> Ale tak potarzaj się z nimi.
Nie. Mam białą koszulkę.
Lub, lubi się tarzać. Ja to wiem.
No, co, gdzie ty, Duszek, wieziesz to? Ej, właśnie, Duszek, daj no, daj no to, daj no to.
No nie chcę.
Nie ściągaj, daj no. Chcę coś sprawdzić w końcu.
Kurde, ja pamiętałem, tylko teraz właśnie zapomniałem, ty.
No, no. Nigdy tego nie robiłeś pewnie.
Jak nie? Jak nie?
Jak to było z tym modem? Kładzie się balota obok. Tylko że to działa chyba z sianem, więc tutaj teraz nie zadziała to.
Ja Duszek, ty wiesz, gdzie tu się to sumę robi?
Co?
A Duszka się pytasz.
Tak, więc przyjrzałem na tej mapie drugi, trzeci raz gram.
Duszek to tylko wie, gdzie opłatki sprzedają.
<laughs>
I wino muszarne.
Dobra, stój no, stój no z tym. Ej, paszowozem, ja tu wrzucę jeszcze jedną.
Słyszysz?
No stój!
I, wi i wino muszarne.
Ale to gdzieś tu powinno być przecież, nie?
No musi gdzieś być.
Daj mi tego.
A można, można w ogóle słomę podawać?
Dobra, ja tu...
Zobacz, znalazłem tylko, wiecie, na pewno zapomniałem, myślałem zawrócić dwadzieścia razy, bo Alek tak wjechał ciulowa to.
No, no.
No i znalazłem, oczywiście, no pamiętam przecież, no.
No, no.
Wiadomo, kto tą mapę znalazł, nie?
Oczywiście. Dobra, wyjazd.
Patrz, patrz i się ucz, patrz. Widzisz? Widzisz?
Teraz jeszcze fajnie jakby to krowom dawało.
Widzisz? No właśnie, no właśnie. No, no, no. Tu jest taka magia, że jak wsypiesz w jednym miejscu, to się rozsypuje wszędzie, nie rozumiesz tego?
No, no przecież wiadomo, tam jest taki, widzę jakiś taki murzyn chodzi, Adamek, i rozsypuje to widłami.
<laughs>
Dobra, jedź, jedziemy po, jedziemy po te belki.
No jedźcie, jedźcie.
No ja już jestem, jadę. To nie, nie załadowałeś, jeszcze jedno zrzucił, ty.
<laughs> Panie, ja będę pojedynczo jeździł z tym. Mi się nie chce.
Porororom, pororom, pororom.
A nie.
O panie.
<laughs> Co wy z tym?
Nie wiem, najlepsza twoja piosenka.
Ty na niego spojrzałeś.
To jest najlepsza piosenka, którą wymyśliłeś, Duszek.
<laughs>
Ja wiem.
Trochę gejowska, ale...
Trochę gejowski.
Nie, no dobra, nie przesadzajmy.
No właśnie.
To jest na poziomie Duszka.
Byś duszka umył.
O nie, no Adam, ej, weź, w ogóle, co ty?
By tak.
Weź, to tylko wy z kolegą. Nie będziemy myć duszka.
Spadaj.
Ej, mamy, mamy sporo pieniążków. dwieście dwadzieścia tysięcy.
Możesz mi pożyczyć na moją biedną farmę.
Można by zainwestować to w jakiś traktor albo coś może. Hmm?
Fa, do tego fa, fara.
Może automatyczne ładowarki bel, żebyśmy nie musieli tutaj pieprzyć pięć odcinków?
Nie, bo później będą jeszcze okrągłe baloty i też będziesz dalej się pieprzył. <laughs>
Weź tego frienda.
No, Fendta jakiegoś dodać?
No ten tego małego, czekaj, już ci mówię którego.
O, zobacz, ile on ma koni w ogóle.
Czekaj, zaraz zobaczę. Czynniki.
Przydałby nam się taki dwieście pięćdziesiąt plus gdzieś tak. Następny.
To jest John Deere, to jest ten, to jest ten.
Tego New Hollandzika trzysta dwadzieścia koni. T osiem trzysta dwadzieścia.
Czekaj, czekaj, bo teraz już nie wiem, który to jest.
Który mówisz? New Holland
trzysta dwadzieścia koni to wytrzymie, nie?
Ej,
jest sto piętnaście, a trzysta dwadzieścia, gdzie ty widzisz?
trzysta sześćdziesiąt.
trzysta dwadzieścia ma koni.
Ale ja patrz w młody, a nie kurde w ten.
Aha, to jest młody chcesz.
Ej, e, Friend dziewięćset trzydzieści sześć Vario trzysta sześćdziesiąt koni.
Który mówisz?
No ten przedostatni.
Volvo najlepsze.
Aha, nie, tego nie. Wiesz co, patrzyłem tego sto osiemdziesiąt koni.
Nie.
Tego frienda.
Mhm.
<laughs> Tego, co jest drugi, nie? Wiesz, o który chodzi.
No, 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 no.
No na niego tak patrzę. Albo na Lambo.
Nie, bo nie.
To duże.
Nie.
To może friend.
Lam...
Zobaczymy, chyba tego frienda kupimy.
Kupisz sobie boyfrienda?
Kupię sobie boyfrienda. Rzucam duszka.
O, o ty.
<laughs> Nagrane, nagrane jest.
O ty.
Przyznał się, przyznał się.
Nie, koniec z nami. Ja już z tobą nie nagrywam. Nie bierzesz mnie jutro o dwudziestej. Nie.
<laughs>
<laughs> Ej, tak, ty duszy widzisz do mnie?
Nie biorę cię, nie.
Pa, do ciebie też nie idę. Zapłacisz mi cztery tysiaki, to
Chłopie, osiem i to od ręki.
Param, param, param.
ręką to możesz z tym wiesz co zrobić.
O ja.
<laughs> Ja pierdolę.
To...
Raczej nie.
Możesz go tam zministrantować.
<laughs>
Dobra, jadę klasa zaparkować już. Już się więcej nie przyda.
Już, już widzę komentarze pod filmem.
Jednak prawda.
Jaka prawda?
Ukryte prawda.
No, że ty i duszek.
Dzień, który zmienił moje życie.
<laughs> No, dzień, który zmienił życie Alloca.
Daj.
Przydałoby nam się, kurczę, okrągłe belki siana i, i, i kiszonki.
A na co ci?
Trzeba będzie szybko łąkę robić.
Kurw.
O matko, gdzie ja znowu jadę, ty? Zagadaliście mnie.
Muszę, ja z tym mam do farmy dojechać?
Tak. A o co chodzi?
O, poza tym, że to jest tak poukładane jak X Y, no to... No to nic.
Yy, no. No właśnie, no to
A dużo, dużo tam zmieściliście wszystko?
jeszcze kładziemy.
<laughs> Człowieku, to jeszcze nawet połowy żeśmy nie pozbierali.
Aha. A to wiesz, gdzie duszek jechać z tym jak coś?
Ta.
A tu sobie poklikam jakieś przyciski.
To te belki, które tu zostały, to będą do ścielenia, a tamte już będą do mieszanki, nie? Dobra. Parkovation.
Na którym się ten otwierało, klapę?
Yy, tam po prawej stronie pierwszy.
Po prawej stronie pierwszym, ale co?
No guzik na spacji.
A.
Na spacji, nie kierunkowskaz, ty idioto.
Czekaj.
Na spacji i myszką sobie klikasz.
No myszko, ale nie pokazuje mi maski, ty.
No. Yy, klika spację. Znaczy na początku jedziesz w prawo, na prawo.
No. No.
Klika spację.
No.
I tam masz, powinno ci się pojawić jakieś ten... Guziczki świecące.
Ale w kabinie.
Tak.
Takie okrągłe kółeczko jakby.
A, chłopie.
No.
Człowieku.
Ej, panie, czemu tu z końcówki jest jeszcze nie zebrane?
Z której końcówki?
Bo tak zbierasz.
Co za lamusy.
O panie, co za lamusy.
O Jezu.
To wszystko przez salon.
Dobra. W tym momencie się żegnamy i zapraszamy do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Na razie.